Kolejny dzień w domku wiejskim. Tak, wszystko już zapłaciłam. Wszystko niedługo będzie zapłacone. Spokojnie spisuję wszystko. Wszystko spisuję, wszystko spisuję. Cześć, jestem świnka Peppa, to mój mały brat George. Bardzo lubię świnkę Peppę. Ja też. A, to chyba mama wróciła. Mamusiu, skończyłaś już te wszystkie podatki i w ogóle? Skończyłam, już skończyłam. Józiu, idź się umyj, ja w tym czasie się wydostanę z bindy, okej? Pstryczek! Gotowa jestem. Dobrze, to bardzo dobrze. Teraz usiądźmy przy stole w kuchni. No dobrze, już do siebie siadam. Jestem Klaro. No dobrze, jeszcze raz masz, podobno masz do mnie jakąś ważną sprawę. Mamusiu, bo ja i Józia, inaczej Klara, ja nie chcę. Izabela też nie chce. Okej, czyli ty. Tak, ja sama chciałabym się nauczyć gotować. Słuchaj, to nie jest tak, że wejdziesz do patelni i nagle wszystko ci wychodzi, to jest bardzo trudne. Ale ja bym bardzo chciała. <laughs> No dobrze, już, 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 już. Spokojnie, spokojnie, Klarusiu. Nauczyć gotować takie łatwe rzeczy, ładne deserki jakieś, albo ryż z marchewką, albo ryż na przykład, albo jej. No dobrze. Klaro, zacznij od wyjęcia patelni. Bardzo dobrze ci poszło, Klaro. Wyjęłaś patelnię, to jest wielki sukces. Czy wyjęcie patelni to już jest zgotowane? Nie, ale to są podstawy na razie. No dobrze. Zacznijmy od tego, że zaraz z lodówki wyjmę rzeczy, które potrzebne są nam do ugotowania jajka. Już jestem, Klaro. A gdzie jajka? Mam je. Super! Klaro, dzisiaj będziemy robić jajecznicę. Może nie jest to aż takie łatwe, ale... Aż takie trudne znaczy. Ale trzeba tylko cierpliwości. Dobrze, Klara. Na początku musisz wbić jedno jajeczko na patelnię. I nie polać się przy tym przy okazji. Super! Teraz włoż to na patelnię. Teraz włożę to na gaśnik. Masz tutaj stołek, musisz teraz mieszać, jak ci włączę kuchenkę.
Okej, zobacz, Klaro, czy gotowe? Ju, piękne jajko ci wyszło. Klaro, strząś te z krzesełka i podaj nam tutaj jajko. Super! Teraz jeszcze potrzebujemy tostów, żeby dopełnić smak. Muszę to otworzyć nożyczkami. Ciach, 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 ciach. Ciach, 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 ciach. Super, tosty! Teraz do tostera włożyć i nacisnąć ten przycisk. Dzium. Ju, tosty gotowe! Można je wykładać na talerz. Tost pierwszy. Tost drugi. Teraz wyłożę jajko. Szt. Szt. Dobrze, już bardzo ładnie ci to wyszło. Zanim zaprosisz jednak Józię i Klarę i Izabelę do stołu, posprzątaj. No dobrze. Pik, pik, pik. Dobrze, teraz im naleję coś do picia. Dwa kubeczki. I sok truskawkowy. Super! Teraz wlewamy sok. Super! Jest pięknie, możemy już ich wołać. Iza! Klara! Słuchaj, Józia nas wołała. Okej, już idę. Jeju, Józiu, to wszystko sama zrobiłaś? Wow, Józiora, ale talent. Skąd się tego nauczyłaś? Od naszej mamy. Ale to super. Soczek pyszny. Ding. O, idealnie, zmywarka, można wkładać różne rzeczy. Wyjmiemy tamte, przydadzą się na zrobienie kolejnego jajka. A tymczasem posprząta mama. Dlaczego ja? Okej, wszystko posprzątane. Dziękujemy za oglądanie. Pozdrawiamy wszystkich naszych wiernych widzów. Jeśli niektórzy mają taką możliwość, mogą nam podsyłać pomysły na odcinki. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!